Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Zeta, to kolejny odcinek od pierwszego do setnego levela. Dzisiaj to już 41 odcinek, a więc co w dzisiejszym odcinku będziemy robić? Musimy sobie najpierw rozłożyć umki, dlatego jesteśmy w Karkahan. Zobaczmy, ile mamy punktów dostępnych. Dwa punkty, więc tak szybciutko sobie lecimy sobie do Karkahan. Idziemy szybko zobaczyć, jakie to umki możemy rozłożyć. O, widzę, że ktoś tu jest z klanu. Jedna osoba z mojego klanu, więc całkiem spoko. Okej, idziemy sobie tutaj do przybytku Zakonu Białej Róży. I zobaczymy, czy możemy tutaj rozłożyć umki. To znaczy, oczywiście możemy, tylko nie wiem, czy będę chciał tu rozłożyć umki. Czy mogę się nauczyć? Okej. W takim razie zobaczmy sobie, co możemy się tutaj nauczyć. Może moc leczenia. Wydaje mi się, że moc leczenia będzie całkiem spoko, więc weźmy sobie jedną moc leczenia, a drugie to możemy sobie wziąć chwilę skupienia, to nie za bardzo, bo to tylko 10 man dodaje. Myślę, że zwiększenie absorpcji. Chyba tak. Weźmy sobie fizycznych, weźmy sobie, będzie fajnie na wojowników nam walczyć. Okej, w takim razie umki mamy, dwie umki już mamy rozłożone. Teraz musimy sobie zobaczyć taką broń na aukcji, z którą mam taki dylemat, czy ją kupić, czy nie. I dlatego chciałem się was zapytać, czy opłaca się ją kupić, czy nie. Zaraz tam się szybko przejdziemy. No i będziecie mogli mi powiedzieć, czy się opłaca ją kupić, bo nie wiem, no trochę tak, nie wiem, czy marnować kasę, znaczy pieniądze te w Margonem, czy nie, bo wiadomo, każdy grosz się liczy, więc dlatego chciałem to z wami pierw skonsultować, czy się opłaca. Okej, wpiszmy sobie, jak ta broń się nazywała. To była unikatowa broń i to jest na maga. I ona jest, chwileczkę, chwileczkę, szybko sobie tu wpiszę, 60, tu 50. I co my tu mamy? Aha, to pomocnicza, my potrzebujemy laski, tak? O właśnie, ta laska, możecie ją sobie teraz zobaczyć, jest naprawdę moim zdaniem świetna, ale wiadomo, to jest seria tworzona z wami, więc musiałem się do was odezwać. Ona tutaj zadaje ogromne obrażenia od błyskawic, plus przywraca nam życie podczas tury, więc całkiem, całkiem niezła ta laska, więc jak możecie mi napisać, to napiszcie, bo wiadomo, chciałem się z wami najpierw skonsultować. Okej, teraz musimy, co musimy w takim razie teraz zrobić? Teraz chyba sobie polecimy poekspić trochę, przejdziemy, chociaż nie, chociaż polecimy sobie teleportem, poekspimy troszkę. No i chyba będę was powoli pozdrawiał, ziomeczki, więc przeteleportujmy się tutaj, gdzie jest nasz teleporter, o jest swój, do Andarum i lecimy sobie tam, jak to się nazywa, tam gdzie Red Dragon nam polecił, nie pamiętam, cmentarzysko Szerpów czy jakoś tak, coś takiego. Może ubierzmy sobie jakieś błogo, żeby nas tutaj na pewno nikt nie zabił. A z nimi to sobie tak spokojnie radzimy. Weźmy sobie to lodowy kwiat. Lodowy kwiat to nie jest jakaś tam, wiadomo, jeden z najlepszych bóg, Bóg chyba tak coś odmawia, nie wiem. Ale mam nadzieję, że nam wystarczy na tą mapkę, więc będziemy mogli sobie tam spokojnie poekspić. Okej, chyba tam nie ma reda, tak mi się wydaje, że tam nie ma reda, więc całkiem nieźle jakby tam nie było reda, ponieważ cały czas ktoś nas będzie zabijał, a ja chcę sobie teraz szybciutko nagrać odcinek, jak nikogo nie ma. Jak widzicie, dzisiaj w ogóle nie grałem na Zecie, ponieważ grałem cały czas sobie na Dyziu, tam chodziłem trochę i przymierzałem się, żeby nagrać przygody z Margonem, ale postanowiłem, że jednak raczej nie będę teraz nagrywał, raczej sobie teraz taką pauzę od przygód z Margonem zrobiłem, więc raczej nie będę nagrywał teraz przygód z Margonem, ale na pewno po jakimś czasie do tego wrócimy. Dobra, w takim razie najpierw muszę znaleźć sobie, gdzie to się tutaj szło. Tutaj, dobra. Idziemy w takim razie tędy i może weźmy się za pozdrowienia. Pierwszą osobą jest Zamber, Zamber, Zumber, nie wiem jak to się czyta. Drugą osobą jest, no właśnie, i miałem o tobie coś, Zamber, powiedzieć, że taki jesteś strasznie, strasznie fajny, udzielającym się widzem w życie tej serii, więc całkiem, całkiem spoko, więc bardzo ci dziękuję, że po prostu wydzielasz, wydajesz, chyba tak to się mówi, nie wiem, dajesz mi swoją opinię, co mogę poprawić, co mogę polepszyć, żeby odcinki były, kurczę, 75%, nie wiem, czy sobie z nimi dam radę. Spróbujmy na lodowy, kurczę, nie uleczyłem się i z nimi zacząłem walczyć. Niedobrze, może nie dedniemy, zaraz zobaczymy szybko. O, ale pięknie, no i właśnie, to jest to. To jest to właśnie od zamrożenia. No i widzicie, jednak jak kupię tą różdżkę, to nie będę miał tego zamrożenia i to będzie najgorsze w tym... Ojejku, żebym się znowu teraz uleczył, bo wtedy to wygrałem na takim farcie, że tak można powiedzieć. I właśnie jak tą różdżkę kupię, która tam wali od, uderza, przepraszam, no kurczę, uderza od błyskawic, to już nie będę miał aż tyle ruchów z rzędu, więc to będzie troszeczkę słabsze. Kurczę, zacząłem walić od błyskawicy, żeby teraz mnie tego to nie zabiło. No nie, to nas zabije. Kurczę, dobra, na lodowy pocisk już to. To nas zabije, co? Jaki fatalny błąd. I czy może nam się uda heroicznie z tej walki wyjść? I uda się chyba, uda się chyba. Błagam, żeby teraz nam nie walnął krytyka i jest, przeżyliśmy. O Boże, wiecie, jak się zestresowałem, bo nie chciałem już tutaj wracać, bo wiadomo, że jakbym tu wrócił, już mogłoby nikogo nie być, a na tej mapce dużo osób expi. To nie jest aż tak mało osób na tej mapce nie expi, więc nie chciałem dlatego później do... Kurczę, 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 musimy się szybko uleczyć. Damy radę? A, spokojnie, 50% damy radę. Bijemy ich z gromu, my sobie z nimi tutaj dobrze radzimy. Wiecie co, chyba ostatnimi czasy pomyślałem, że Z to nie może być jedna ze słabszych postaci w moich wszystkich postaciach Margonem, chociaż Dyzio to wiadomo też nie jest jakiś tam za dobry. Ogólnie ja w Margonem jeszcze nigdy żadnej legii nie wlotałem, co jest po prostu dziwne, bo prawie każdy, może nie każdy, ale większość graczy z Margonem miało już swoją pierwszą legę kupioną, może zdobytą, wiadomo, a ja jeszcze akurat nie miałem. Chodzi o taką legę ekwipunek, a nie, nie wiem, buka legenda, wiadomo.
A więc no, takie trochę dziwne, ja jakoś tam nigdy nie byłem dobry w Margonem w expienie, w expienie właśnie byłem lepszy, ale nie byłem w pozyskiwaniu EQ, jakoś tak mnie to nigdy tak za bardzo nie fascynowało zabijanie elit, ale chyba się teraz za to wezmę i zrobimy tego Zeta, żeby chociaż miał te dwa heroiki, tak mi się bynajmniej wydaje, nie wiem, jakąś broń, jakiś może ten płaszczyk jakiś heroiczny, więc trzeba będzie się za Zeta wziąć definitywnie, bo nie możemy być jednym z najgorszymi graczy w Margonem. A więc dobra, bijemy sobie tych strażników cały czas. No i chciałem was jeszcze raz z całego serca przeprosić za to, że poprzedni odcinek, no powiem szczerze, nie podobał mi się, mi się nie podobał. Może wam się podobał, ale też nie sądzę, żeby wam się poprzedni odcinek podobał, ponieważ był słaby. Słaby, do tego się przyznaję, nie udał mi się ten odcinek. Jeszcze tam było dużo błędów graficznych, więc jeszcze raz bardzo, bardzo was serdecznie za tamto przepraszam. I no po prostu mam nadzieję, że ten odcinek będzie lepszy, już nie mogłem się wysłowić, bo naprawdę jak zobaczyłem ten odcinek na własne oczy, Boże, co ja zrobiłem, tak sobie pomyślałem. Ale mam nadzieję, że jakoś to przetrwaliście i ten odcinek wam się bardziej spodoba. O, mamy właśnie dwa loty, co się sprzedał rana. No kurczę, ciągle jest za mało tych miejsc w torbie. Chyba muszę sobie wymienić tą torbę. Zaraz wam pokażę na jaką. Tą najlepszą. Tą chcę. 25 smoczych łez, więc będę musiał sobie uzbierać. A ile ja mam smoczych łez? Zaraz sprawdzimy. Dwie smocze łzy, więc całkiem spoko. Ogólnie chyba za niedługo jakiś konkursik będzie na moim kanale ze smoczymi łzami. Co wy o tym myślicie? Mam nadzieję, że wam się spodoba. Nie wiem, może na jakieś 3, 4, 5 smoczych łez będzie jakiś konkursik, bo dawno już konkursiku nie było, a wiem, że to lubicie. Okej, w takim razie pójdziemy sobie na górę, już się tak aż tak bardzo się nie mylę w tym labiryncie. I możecie też mi napisać, czy na magu jest ważna szybkość ataku, bo moim zdaniem na magu jest chyba trochę mniej ważna szybkość ataku. Na przykład na magu jest chyba ważne bardziej obrażenia niż szybkość ataku. Nie wiem, co wy o tym myślicie, ale jak macie swoje zdanie, oczywiście podzielcie się nim w komentarzach. I dużo osób chciało zobaczyć, jakie mam dodatki w Margonem. W takim razie już wam szybko pokażę moje dodatki. To są wszystkie moje dodatki. Tu jest stare okno walki. To jest taki fajny dodatek i on jest naprawdę zmienia wygląd na starszy silnik, no nie silnik, tylko okno walki ze starego silnika. Okej, to wszystkie dodatki widzieliście. Znaczy nie moje, tylko wiecie, z których ja korzystam. Okej, pójdźmy sobie tutaj na strażników Andarum. No, całkiem nieźle, radzimy sobie, raz prawie z fartem wygraliśmy, bo mieliśmy 5%. Uhuhu, teraz tak krakałem, że tak szybko nam, łatwo i szybko nam idzie, że teraz mogą nas zabić jeszcze z grą wolnym. Boże, co ja zrobiłem? Okej, w takim nie, wygraliśmy tą walkę, tak mam nadzieję. Okej, uleczmy sobie, muszę sobie kupić kilka tych potionków, które leczą do pełnego, pełnego życia, bo Bo naprawdę aż trochę żal mi tak używać tych potionek, które są na przykład 2000, a ja mam do uleczenia 500 życia, więc no trzeba sobie zakupić. Takie mam założenie. Ogólnie dużo osób się pytało w komentarzach na Gmailu, nie w komentarzach, tylko na Gmailu wysyłaliście mi pocztę, czy jakieś mam postanowienia noworoczne. No pierwsze moje postanowienie noworoczne, żeby więcej po prostu grać w Margonem, żeby mieć lepsze rzeczy w Margonem, żeby lepsze odcinki dla was nagrywać. Drugie postanowienie, żeby więcej tych odcinków nagrywać. A trzecie postanowienie, to może nie jest aż takie postanowienie, ale to jest takie, jakby wam to powiedzieć, to nie jest postanowienie, tylko jakby bardziej marzenie, prawda? Bo chciałbym mieć 500 widzów do tego roku, mam nadzieję, że to się spełni, bo jest was coraz więcej, ziomeczki. Mam nadzieję, że wam się odcinki podobają, oprócz tego 40, bo był beznadziejny moim zdaniem. Może wasz, może troszeczkę mniej, ale wiadomo, nie był to jakiś jeden z fajniejszych odcinków. Mam nadzieję, że ten będzie jednym z fajniejszych odcinków. O właśnie, tutaj w tym odcinku w ogóle pauz nie robiłem. Co się stało? Co się stało? Zawsze robię takie przerwy, że edytuję odcinek każdy, nie wiem, z 2-3 godziny, a tutaj widzę, że mało będę miał co do edytowania. No nie, coś mi się zawiesiło i zacząłem atakować grupkę i po prostu, nie wiem, coś mi się w internecie zawiesiło, wiadomo, w komputerze mi się coś zawiesiło i po prostu nagranie mi się nie skasowało, ale wiecie, przerwało mi się nagranie, no i tak dałem pauzę, coś sobie tam ustawiam i patrzę i mnie zabili, bo zapomniałem, że ja muszę uderzać od tego lodowego pocisku i mnie zabili. Boże, co za błąd. <laughs> No dobra, w takim razie widzimy się za te 5 minut. No bo wiadomo, nie będę kończył odcinka, jak ma dopiero 10 minut. W takim razie, ziomeczki, zaraz się widzimy. Okej, ja już jestem z wami tutaj po zmartwychwstaniu. Uleczmy się tutaj szybko. Tym chyba się uleczymy, tym i tym, no dobra. Weźmy sobie, kupmy jakieś potki u Makatry, żeby tak po prostu nie marnować tych potionków, bo aż mnie tak serce boli, że muszę marnować te potionki. Dobra, chodźmy sobie tutaj do Makatry, kupmy sobie jakieś tanie miksturki i teraz sobie chyba pójdziemy zobaczyć, czy są elity i jak nie będzie elit, to kończymy odcinek, jak będą, zabijemy elity i kończymy. Okej, kupmy sobie te. Dobra, te będą całkiem okej. 10, 6, sobie kupmy tak jak mamy do tej pełnej torby. I się szybko tepamy do Andarum. W takim razie lecimy sobie do Andarum i chyba już tu nam wszystko ktoś zabił. Z tego co na to wszystko chyba wygląda, jak nie ma żadnych elit. Ale dobra, jeszcze się tam przejdziemy, co nam szkodzi. No i teraz chciałem z wami porozmawiać o Tytanie. Dlaczego tak, dlaczego na który, nie pamiętam, który to był odcinek. Bonus odrodzenie 3 tury. No nie, no nie.
Me gustan los aviones, me gustas tú.
Co to jest? Co to jest?
No nie. <laughs> No dobra, uleczmy się. I tak już raczej nie mamy szans. O, krytyka jeszcze nam walnął. No świetny. Świetny, świetny. Dobra, zamrożenie weszło, może to nas uratuje. Wow, co? Wow, patrzcie, patrzcie, jakie ciosy tutaj weszły. Aż nie wierzę w to, co tu się stało. Wow, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć ciosów, fajnie, właśnie to jest super w zamrożeniu, że możesz diametralnie obrócić losy O, już się uleczyłem, okej. Diametralnie możesz uleczyć losy swojej walki, nawet jak przegrywasz walkę, to możesz coś wygrać. No i dużo osób pisało mi też, że dlaczego ich nie biłem, bo z ich też spada ten, jak to się nazywa, zwój do Andarum. Bo właśnie ja jeszcze nigdy w życiu nie wylotałem zwoju z tych zwykłych mnichów, więc nie wiem, może wy wylotaliście kiedyś? Są? Nie, no nie ma. W takim razie pobiłem sobie ich, bo jeszcze mam jeszcze jeden temat do omówienia. W takim razie o tych tytanach, jak zacząłem mówić, to dokończę. Bo tytani, dlaczego ja się tak jarałem, jak to wy to określiliście? Dlaczego ja się tak jarałem? Ponieważ ja jeszcze nigdy w życiu nie ubiłem tytana. Wiecie, ja byłem zawsze takim graczem schowanym w cieniu innych, więc nigdy na tytany, nigdy do dobrych klanów, a to było też związane z tym, że po prostu nigdy dobrego EQ nie miałem, bo mi się nie chciało stać na elitach. Ale teraz tak pomyślałem, że wiadomo, jak macie dobre EQ, to każdy z wami chce współpracować, będziecie bardziej szanowani, więc pomyślałem, że trzeba się przyłożyć, to znaczy trzeba, przepraszam, trzeba się przyłożyć. No i po prostu, no i będziemy się liczyć na tym świecie, tak, na Tarhunie. <laughs> Nie no, oczywiście sobie teraz żartuję, ale po prostu wiecie, chcę być troszeczkę lepsza, nie taką ciamajdą, że tak powiem, chodzącej po Tarhunie. Okej, a drugi temat to jest taki dosyć fajny temat, ponieważ chcę zrobić live'a, na którym będziemy grać w Margonem. To będzie live około godziny, dwóch. Już kiedyś live'a robiłem z Margonem, całkiem, całkiem spoko było. Strasznie dużo osób było, chyba 22 osoby aż były. Moim zdaniem to jest dużo jak na Margonem. O, jest elita, fajnie. Jak na Margonem i ogólnie jak na mnie, więc ja się bardzo cieszyłem, było tyle osób. Dobra, bijmy sobie go z lodowego pocisku. Tutaj chyba nikogo nie ma. Ja się wtedy bardzo cieszyłem i mam nadzieję, że was na przyszłym live'ie tak samo będzie dużo, ponieważ no live to jest coś takiego, jeżeli ktoś nie wie, to wam szybko powiem, że po prostu ja na żywo tak jakby gram w Margonem, a wy macie tam czat i możecie sobie pisać. Większość z was raczej wie, ale wiadomo, wytłumaczyłem wam, o co chodzi, jakbyście nie wiedzieli. Ubijmy sobie jeszcze tutaj wszystkie elitki i będziemy powoli chyba kończyć ten odcinek, ale muszę wam przyznać, że ten Hero Quest, on nie był aż taki zły. O, tutaj mam Jejku, jejku. Przepraszam was, tutaj przecież mam potkę do pełnego leczenia. Kurde, a ja tak marnowałem te. No dobra, trudno. Jak widać jestem głuchy w takim razie, że tego... Głuchy?
Ślepy boż. Wow, ale mam tu dotyczek aniołeczka. Wow, ale mam tu dobre błogosławieństwo. To sobie tutaj przyłoży. A nie, to jest przecież ta torba. <laughs> No ale strasznie świetne, nie wiem, skąd ja to mam. Możecie mi napisać, skąd ja to mam. Napiszcie mi o tej broni, bo to jest takie ważne dla mnie, żebyście mi napisali o tej broni, czy ją kupować, czy nie. Bo wiadomo, aukcja się za niedługo kończy, a ja bym chciał ją kupić i ulepszyć sobie tutaj. Mam tu ulepszenie broni. Nie jest ulepszenie broni 3, więc to będzie naprawdę świetna broń. Jeżeli jaką ulepszę jeszcze o 7%, tak? O 7%, tak. Okej, już widzę, że tutaj elit już nie znajdę więcej. Jeżeli wam się odcinek spodobał, bo to już będzie koniec odcinka. A nie, jeszcze jedna sprawa, jeszcze jedna sprawa. Jeszcze jest jedna sprawa, mianowicie quest, bo sobie zacząłem ostatnio questa do Tuzmer i tu mamy tak, Gopi sprzedać linę za odrobinę złota i prawdziwą różę. No i patrzyłem sobie na tam ABC questów i tam pisało, że prawdziwa róża rośnie w zniszczonym opactwie. To jest zaraz tutaj pod gdzie Ithan, tu jest Ithan, zniszczone opactwo, zaraz pod Ithan. No i po prostu nie mogłem znaleźć tej róży, więc no strasznie się zdziwiłem i jak ktoś wie, jak zrobić tego questa, mianowicie gdzie znaleźć tą różę w zniszczonym opactwie, błagam, żeby mi napisał, bo naprawdę chcę mieć ten teleport do Tuzmer. A więc jeżeli wam się odcinek spodobał, jeżeli był lepszy od poprzedniego, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz na to, co was prosiłem. No i cóż, będę się z wami żegnał. Pamiętajcie, że łapki strasznie motywują. Roześlijcie swoim kolegom, jak możecie, bo jak wam mówiłem, chcę zrealizować moje marzenie, czyli dobić do 500 widzów na moim kanale, 500 ziomeczków, wyobrażacie sobie pół tysiąca ziomeczków na moim kanale. To było coś pięknego. Ajajajajaj, zapomniałem jeszcze o pozdrowieniach. Pierwszą osobą jest Zamber Zumber, chyba go tak, już go pozdrawiam, przecież rozmawiałem jeszcze o nim przed chwilą. Później jest Angela Play Games, która też mnie pozdrowiła na swoim odcinku. Później jest Fetus. Fetus, ciebie skądś znam, jesteś, już długo jesteś na moim kanale, widzę, więc ci bardzo, bardzo dziękuję, ziomeczku. Później jest Pan Ogórek. Pan Ogórek jest taki fajny ziomeczek. Nagrał chyba o mnie jeden tam filmik na swoim kanale, za co jestem mu bardzo, bardzo wdzięczny. Później jest Inikrave. Inikrave, no to już wiadomo, skąd się znamy. <laughs> No dobra, później jest Erkani. Erkani? Erkani to jest... Nie znam cię, Erkani. Powiem ci szczerze, że cię nie znam, więc jak cię zapomniałem, to bardzo przepraszam. I na końcu jest Mit. W takim razie Mit, ciebie też bardzo serdecznie pozdrawiam. Ciebie skądś kojarzę, chyba dałeś tam komentarz pod ostatnim odcinkiem. W takim razie do następnego odcinka, pamiętajcie łapkę w górę od odpowiedzi na moje pytania, jeżeli wam się odcinek spodobał. A więc do następnego odcinka, ziomeczki, no i cześć.